Albo ty musisz zrobić portale, żeby mogła się tam dostać i odbić.
No.
Wiesz?
Pewnie tak.
Więc tak, możesz zrobić tutaj.
E...
Tutaj dosięgniesz, czy nie?
No sięgnę.
Tu.
Sięgnę.
No to zrób. A zrobisz tutaj, gdzie ja jestem?
Tu?
Tu.
Na końcu tego mostu?
Tak.
Mm, mm, nie widzę. Nie, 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 nie ogarniam tego spojrzeniem.
Nie dasz rady.
E, a jakbym zrobił...
Nawet jak się odchylisz.
Jakbym zrobił tu... Nie, nie, spadnę.
Kurczę. To to nic nie da. Albo gdzieś tutaj obok siebie możesz zrobić też, bo tu zrobiłeś, popatrz, tu zrobiłeś portal, to może ci u siebie możesz zrobić.
No. No to by było za proste, słuchaj.
O.
To by było za proste. Żeby tak zrobić. Portal. Ale czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Albo wiesz co? Ale nie, jak wejdę, to mi coś zniknie, to ja wpadnę.
Czekaj, czekaj.
Ja się i tak nie mogę stąd ruszyć, kurczę. Utknęłam.
Tak, jak my wszyscy.
Ratunku. Ratuj.
<laughs> Ratuj.
Gdzieś, żebym mogła wejść się dostać. Bo tu jest, popatrz, tu jest napisane strzałka do góry, tu.
No. No wiem, musisz się tu dostać.
Więc może musisz, może uruchomić glutka i mam się odbić.
Ale ja nie wejdę już do glutka. Ani ty nie przejdziesz. Bo ja tu mam ten... Yy, niebieską barierę.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Ale czekaj.
Może, wiesz co, trzeba zrobić to jeszcze raz. W tym sensie, że zejdź yy, ofluga się to, tak, <laughs> dla widzowie. Mm, I będzie to zrobione, czyli będzie, może się będzie odbić jakoś, bo to jest, tutaj jest strzałka do
Nie, nie, nie przejdziesz. Nie przejdziesz, bo tam są wszystkie, wszędzie niebieskie te. Zrób ten, tu masz niebieski, zrób.
ale tu przejdź.
Zrób, zrób. Czekaj, gdzie byś mogła zrobić? Spróbuj tam zrobić portal. Hmm.
No, ale to nic
Wiem.
nie daje.
A tu zrób.
No to...
Chyba że...
Chyba że wejdź teraz, to zobaczymy, co się stanie. Jak najwyżej cię zabije.
Pewnie zginę. Mega, to jest straszne. Nie! Chociaż...
Nie, nie, nie,
Nie! Jednak.
nie wyszło.
Mhm. Nie, trzeba to jakoś e, za przeproszeniem oflugać, naprawdę, bo...
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, mam dostęp do flugaczki. Haha.
Masz, no widzisz. Czekaj, to ja muszę...
Jest, dobra, dobra.
Dobra, no.
To...
I teraz zrób, teraz zrób tutaj gdzieś.
Teraz chyba możesz strzelać.
Ja to włączę i trzeba to... E, źle. Musisz przejść, przejść portal.
No to... Teraz? Dalej źle.
Mija.
To, to tam.
To, to tam.
Tam. O. A gdyby tak... Ty dasz tu, tu portal z, z drogą, a ja ją oflugam, to podskoczysz?
E, jeszcze raz, Czaki.
Tu, tu zrób y, tą drogę, tak, tak jak robiliśmy.
Aha, i żeby ją zatrzymać. No dobra.
No i teraz spróbuj ją.
A ty da...
No, naciśnij na nią. Widzisz?
No widzę, ale co miałoby mi to dać?
Nie wiem, ale...
Myślałam inaczej, żeby skierować... Wiesz co? Trzeba byłoby dać ścianę, wiesz, i zablokować...
Ale tam się nie odbijesz. Oj.
Ale mamy ścianę. Mamy ścianę pochlapaną po lewej stronie.
Gdzie?
Więc wystarczyło to też chlapać. Daj tutaj, daj, daj tutaj. Tu, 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 tu. Wiem, co trzeba zrobić. No, no, no.
Co, co tu dać?
Dałeś. Jezu, spadłam.
<laughs> Niespodzianka.
O, już miałam plan. O nie. Moja głupota.
Tu mamy ścianę, której nie widzę.
Dobra, ale ja już, już, już wiem, o co chodzi. Po prostu tak. Tak i teraz ochlap tą ścianę. Tutaj daj swój portal, ten drugi.
Już tylko sprawdzę.
Czerwony, czerwony musisz dać.
Eee...
I ja wtedy będę się odbijała od tej, od tej ściany świetlnej do tej, do tej, wiesz, tutaj.
Zgadza się, no. Mam nadzieję, że tak będzie.
Ale tylko muszę włączyć.
Tak. Enter the game.
No, jeszcze raz. O. Dobra. No to co?
Zapraszam do góry.
Dziękuję.
Proszę. Szare komórki.
Jej.
I wonder if the humans will make a statue of me to rescue them.
Ciekawe, czy uratowani ludzie postawią mi...
Oh, don't worry.
Postawią mi w wdzięczności pomnik?
If they ever write an historical document of my heroic rescue, I will make sure your names are included in the footnote.
Tak, imiona. Wow.
Znowu gdzieś nas wzięło.
Wywiozło. Ale nieźle nam idzie.
No. Całkiem, całkiem.
Jeszcze tak nie zardzewialiśmy.
<laughs> Sukces.
Mogło być gorzej. <laughs>
Nie mów, bo teraz komory będą trudniejsze.
A wiesz co? Słucham?
Komory będą trudniejsze.
While I will receive all the glory of the rescue, I think you are going to
Ale popatrz, jest pięć, piąta z ośmiu.
Ośmiu.
get something.
To jeszcze...
Bond you formed during these tests will last a lifetime.
Oj.
Oj, oj, oj.
O ja.
O, ja cię kręcę. Wiem, co, co, mniej więcej domyślam, tutaj się trzeba będzie rozpędzić,
Przeskoczyć.
przeskoczyć.
I wskoczyć.
Oh my goodness. To, drodzy widzowie, będzie trudne.
No może nie.
Dobra, ja się odsunę. A ty chlap. I tutaj jeszcze w tą stronę musisz tutaj dać. Bo tutaj musi być to, musi być to chlapane prawie wszystko.
I jo.
I jeszcze tu.
Mhm.
Całość, bo to będziesz, będziesz musiał...
Wiem, będziemy biec.
I, i to, i to musisz to do miejsca dokładnie. O właśnie.
A. I, i tam.
No właśnie. Nie wiem, czy tu, tu, nie tu.
Wystarczy.
Tutaj trzeba będzie, tutaj trzeba będzie zrobić jakiś chyba portal, żeby móc się rozpędzić, czy gdzieś pewnie tu.
Żeby jakoś tu wyjechać i być rozpędzonym i fru tam.
Jeszcze chcesz? Mhm. W ten sposób?
Tak?
To.
No, strzelam.
Możesz mieć rację. Czy, czy, czyli tak.
No, czyli tak. Jeden portal byłby wtedy tu, drugi tu.
Jeden tu, mhm.
I ja się usta ustawiam, się rozpędzam w, i się wpadam do tego, wylatuję tu mm, brrr, i ty mnie wyrzucasz.
A ja cię przestawiam. No, spróbuj.
Dobra, to trzy, dwa, jeden. O jest. Wow.
Przyspieszenie działa na ciebie.
No dobra, jeszcze raz. Ale mnie przycisk blokuje.
Guzik. Czy na to?
Więc trzeba będzie to trochę przesunąć. Jeszcze bardziej tu, żebyś... O. Mail, mail, drodzy widzowie. Eee, może tutaj jeszcze trochę wejść, posmaruj.
Ale...
Z tej strony.
Ale patrz, tu musisz mieć tak.
Nie muszę mieć, myślisz?
Bez krzyw. Trzeba taki miejsc, takie miejsce znaleźć i cię będzie szło faktycznie przebiec. Na wskroś.
Dobra, to ty czerwony mnie wyrzucasz. Pamiętasz?
Mhm.
To ja lecę. Jezus. Aha.
Czekaj, jeszcze raz.
To, to, to nie jest łatwe.
Zgu zgu zgubiłaś się.
Tak, zgubiłam się, bo widzę ten przycisk.
No.
Weź go od razu daj tutaj, tu.
Tu.
Tu, tu, tu. Na ścianę, tak. Ponieważ... Nie, no bardziej po środku, trochę w prawo.
Po to.
Ten, ten czerwony portal.
Tak?
Jeszcze.
Jeszcze w prawo?
Moje prawo. O. I teraz ja się rozpędzam i...
I tu się rozpęd od ściany. Może wystarczy.
Może wystarczy. trzy, dwa, jeden. Geronimo! Oh my god!
Wystarczyło.
To działa. Ale tutaj jest jeszcze coś, tutaj jest...
Mhm.
Wow.
Czekaj, to ja też idę.
Czekaj, a to musisz kostkę złapać w międzyczasie.
Jaką kostkę?
Nie.
Gdzie kostka?
Popatrz, kost, kostka wypada i trzeba ją w locie złapać.
Aha. No to ja...
Żeby ją tutaj postawić.
Ja wracam.
Tak. No i powiedz mi, kiedy, kiedy leci, będziesz leciał?
Naciśnij, zobaczymy, jakie opóźnienie ma ta kostka.
O, to ona od razu.
Praktycznie od razu.
Uff. Dobra.
No, też masz miło.
Haha.
Trzy, dwa, jeden, go.
Biegnę. Teraz. Za późno.
Za późno, dobrze, czyli wcześniej.
Mhm. Koordynacja.
Ale to jest fajny, fajny jest ten żel.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj, jeszcze raz.
Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Bo nie wiem, kiedy odliczasz. Ja będę odliczał.
Dobra, to, to ty odliczaj.
Ja odliczam.
Bo ty zanim do tego portalu żółtego wjedziesz, czerwonego, przepraszam, czerwonego, to muszę nacisnąć kostkę, żeby wypadła.
No, dobra.
Przed, zanim, zanim wejdziesz na tą rampę, nie?
Mhm, dobra.
Dobra, to odliczaj.
Trzy, dwa, jeden. Ha, nawet nie trafiłem w rampę.
Ale coś to wolno poszło, jakoś tak wolno się chyba rozpędziłeś.
No.
Albo, albo mam takie lagi w tym okienku na podglądzie.
Może ja też. To nie, nie bierz podglądu.
Dobra, no to... Ale widzowie, żeby mieli.
Dobra. Trzy, dwa, już. Ach. O!
Jest!
Jakimś dziwnym cudem zlagowało mnie trochę, ale... Patrz, generalnie nowa forma kostki.
No właśnie widziałam. Ale fajna. Bardzo mi się podoba. Taka eplowska.
Tu są schody. Pierwszy raz nie będziemy spadać.
Oh my god.
Nie będziemy spadać, idziemy jak, jak ludzie.
Nie ma windy.
Chociaż określenie jak ludzie dla, dla robotów
Nie, nie. Ludzie, ludzie slash roboty. O, o.
to jest kolejna część. Ała!
Wow.
Już mnie to boli.
Oj, oj, oj.
To jest twoja ulubiona część, coś mi się wydaje.
To nie jest moja ulubiona część. Zobacz, tam jest jakiś glutek, wiesz? A żeby go nacisnąć, to co trzeba zrobić? O kurczę. Tam trzeba coś stanąć.
Tu jest numer dwa, jeden, dwa.
Chyba.
Ja się boję.
Jeden.
Nie ma żadnego przycisku. Przycisk jest dopiero tam.
Są, przy- są przyciski, miejsca z kostkami.
Tam jest przycisk. Chyba.
Yy, I są ponumerowane komory jeden, dwa. A przycisk ci... E, a więc yy, z przykrością muszę cię zawiadomić, iż możemy tu zostać zmiażdżeni przez y, totalną zmiażdżarkę.
Tak. No wiesz.
To było do przewidzenia.
To się nazywa poświęcenie <laughs> dla nauki.
Dobra.
Ale popatrz.
E, przypuszczam, że
Tutaj chyba z jednej i drugiej strony są, są portale.
w, w, wturlaj się w żółty portal. To jest twoje przeznaczenie.
Oh my god. Nie wiem, nie wiem, co wymyśliłeś. I teraz tak. Tu. O. I tu mi, tu mi zrób. Bo będziemy się rozpędzać.
Zrobię ci. Zrobię ci. Ty to lubisz.
No, tylko musisz ochlapać. Dobra, teraz drugą stronę musisz zrobić.
I ci ochlapię też.
Wiem. Przeżyję, będę miała prysznic. Nie wiem, czy te roboty są myte.
Eee, ha?
Ale coś jeszcze z góry, jeszcze z góry, tu, tu nade mną.
Jeszcze z góry chcesz? A proszę cię bardzo.
Tak, no bo tutaj jest przerwa, zobacz.
Dobrze, ja ci wierzę.
No dobra.
Dobrze, dobrze.
Więc teraz y, musisz ty zrobić portale.
Przeznaczenie.
I gdzie będziesz robił ten portal tak, żeby mi nie zmiażdżyło?
No, musisz wylecieć tutaj. Ale musisz w odpowiedniej chwili wylecieć. Haha! I ot cała filozofia. Bo...
Czyli to cię zależy, gdzie mnie wyrzucisz.
Tak, ode mnie zależy, czy zginiesz, czy przeżyjesz.
Oh my goodness. Na co ja się piszę?
Nie wiem.
Ale ty widzisz, tam masz te portale?
Ja wszystko widzę.
Więc wiesz, gdzie mnie wyrzucić, tak?
Tak. Wchodź.
To co, mam się, mam się ślizgać?
Ślizgaj się. Rozpędź.
O, widzicie? Co ja muszę robić tutaj? Dobra. Tylko musisz odpowiedni czas. Ła!
Coś mi się przycięło. Haha. Dobra.
A.
Wracasz.
Wracam, tak. Dobrze, znowu musisz mi zrobić. Przepraszam. Już, dobra. Już nie będę spadać.
Postaraj się.
Jadę. Patataj, patataj. Zatrzymałam się. Tylko musisz w ten odpowiedni moment.
Nie ten moment.
No właśnie.
To nie jest takie proste. Wbrew.
No nie jest.
Wbrew jakiejkolwiek wiedzy portalowej.
No to co?
No to flu go.
Go. Wow. Nie wiem, czy w ogóle dasz radę wyrzucić.
Nie tak. Muszę, muszę opracować inną technikę.
Okej.
Eee,
Zdaje się na ciebie niestety.
Stety albo niestety.
Dobra, to pomyśl.
No, biegnij.
Okej. Okay. Dobrze, no trochę, trochę e, robot się spił pod piwkiem.
Biegniesz?
Tak, biegnę. Jak się podnosi do góry, to już musisz mnie.
Byłoby dobrze, tylko nie wiem, czemu twoja parabola lotu była za niska.